Witam serdecznie na kanale poświęconym kolekcjonowaniu figurek X-Men. Dzisiaj obejrzymy sobie Forge'a Hasbro w linii Marvel Legends Build a Figure Caliban. Także trzeba skolekcjonować wszystkie sześć figurek, czyli Beasta, Weapon X, tego oto Forge'a, Blink, Jubilee i Skullbustera, żeby zbudować tego dużego Calibana.
Caliban.
I jeszcze opcjonalnie w tej linii wyszedł Gambit, ale już bez żadnego dodatkowego e, elementu tego, tego, tej, tej dużej, tej dużej figury. E, pudełeczko bardzo ładne. Jeżeli ktoś kolekcjonuje figurki w pudełku i tak by chciał, żeby na, na półeczce stało, to na pewno będzie to, to elegancko wyglądało. E, tutaj za szybą bardzo ładnie widać Forge'a, widać jakieś bronie, dodatkowe elementy. Dodatkowo można ocenić, czy oczy na pewno nie są jakieś takie, jedno na Kaukaz, drugie na, na Maroko. Widać element. Komiksowa wersja, tutaj grafika ładna Forge'a, ta sama z tyłu. No i co jeszcze? Z tyłu, z dołu, żeby nie, nie gryźć. Ładny X. Zajrzyjmy do pudełka. O pomoc poprosimy mojego asystenta. Natuś! Czekaj, synuś.
Cześć, ja jestem Nathan i tam jest figurek of X-Men. Forge. I tam jest
Daj, pomogę ci, pomogę. Pomogę, pomogę.
dwa
Pomogę trochę.
figurek, ale teraz tam będzie trzy figurek of X-Men.
Wow. <laughs> Co ma? Pistolet jeden. Super.
Gun!
Taki ma gun.
Just have to get it out.
Drugi ma.
Shotgun!
Masz rację, to shotgun. Forge.
Human!
And the Beast.
Hand of the beast.
Oj, jakieś takie luźne trochę. Luźne ma te frędzle. Ten może trzymać. Może trzymać.
And he can hold the gun.
He can hold the gun.
The big gun. Because,
He's gonna fight with, with this one.
oh uh, yeah, that's...
I'm gonna show you. Piu, piu.
I have a shotgun! Yeah!
Ta ręka jest super duża. Okej, obejrzyjmy go sobie z bliska. Jeżeli chodzi o twarz, fajnie, że wyrzeźbili mu wąsa, a nie tylko pomalowali jakoś tanio. Rambo bandana, nieźle. Tutaj troszeczkę mamy jakiegoś, jakiejś niedoskonałości kleju. Będziemy musieli to zaraz skalpelem usunąć.
I na sztywno zrobiony kucyk, także będzie blokował artykulację. Z oczu brązowe, ale nie czuć, żeby to był Indianin. Skórzane szelki z dodatkowymi kieszeniami. I tutaj ma jakieś jeszcze przelotki. Tekstura samej skóry jest fajna, natomiast i detal jest ok. Pas X-Men już troszeczkę odstaje od, od całości. Jego broń to jest broń, którą już widzieliśmy wiele razy. Nowoczesny shotgun. Fajny, podoba mi się. Pasuje do niego, pasuje do niego jako osoby. O, tutaj już mamy delikatne wady na... Czyli tak, tutaj lekkie niedomalowania przy samym barku i tutaj cięcie z bicepsu nachodzi na ramienny, także świeżo z pudełka i, i już takie wady. Troszkę słabo, będziemy musieli to też jakoś podmalować, jeżeli uda mi się dobrać kolor. Kolor rękawicy do samej dłoni, do reszty troszeczkę odstaje, ale nie widać tak, tak bardzo. Trzeba naprawdę gołym okiem z bliska się przyjrzeć. Świetnie wykonana mechaniczna noga, zbudowany jak Kapitan Ameryka. To jest taki standardowy bak, który oni mają. Te jego buty dające mu taki orientalny, indiański styl. Troszkę luźne są, potrafią spadać. Kabura na pistolet, też gicior, no i pistolet w tym samym metalicznym e, zielonym odcieniu. Noga jest super zrobiona, naprawdę, naprawdę bomba. No i bardzo klasyczny, bardzo klasyczny wygląd kolorki. Dzieje się tutaj, nie? Troszeczkę mamy tutaj przestrzeni, gdy patrzę za bardzo w dół. O, i to samo z tyłu. I od boku jest, to nie jest dziewczyna, ale noga od dupci troszeczkę odstaje. Jakby to komuś przeszkadzało jakoś strasznie, to, to, to są takie, takie zadowalety jego. Jeżeli chodzi o jego artykulację, od głowy począwszy ładnie do dołu, nie za dużo do tyłu. Oj, tutaj jeszcze widzę jest, jest pęknięcie, niestety. Jest na stanie, stawie kulkowym, plus tutaj to cięcie, ale nie może za bardzo poza obrotem, nie może tutaj specjalnie poszaleć prawo, lewo. W barkach odchylamy się tyle, oczywiście trzysta sześćdziesiąt, troszeczkę do dołu. W sumie, w sumie ten, ten cały harness, te całe szelki nie, nie limitują go za bardzo. Tak jak wspomniałem, tutaj w bicepsie jest cięcie z dwóch stron. Z tej strony z jakiegoś powodu jest troszeczkę przyciasnawe, chociaż tu się wydaje ten biceps z miękkiej, mięk, miękkiego plastiku, to i tak tnie. Podwójny dwustawowy łokieć, ale tak, jest powyżej sześćdziesięciu, powyżej dziewięćdziesięciu stopni, jest powyżej dziewięćdziesięciu stopni, chociaż rękawica troszeczkę, taki ładny detal na niej jest, troszeczkę wchodzi niestety.
Dłonie, mimo że są do trzymania broni, przynajmniej jedna, zdejmijmy tu sobie, jedna tutaj jest z, z palcem na pistolet, to się zginają do środka i na zewnątrz. I to obie, a nie do góry i w dół, tak jak powinno z pistoletem, dla lepszego trzymania broni, dla lepszych ustawień, tak jak, tak jak to zazwyczaj robili. Oj, tutaj straszny ten gapyć. Straszna ta przestrzeń tutaj jest w niektórych ujęciach. Jeszcze z tyłu. Mamy tutaj w klatce cięcie, w pasie, uda. Czy to jest cięcie w klatce? Jak się ten staw nazywa? Kurde, zapomniałem. Van Damme. No szału nie ma. Cięcie w udzie, dwustawowe kolano. Tutaj pod butem widać też kolejne dobrze zrobione cięcie. I stopa tyle do dołu, balerina. I może się jeszcze tutaj obracać wokół, wokół tego pina, który, który tam wystaje, jak z kopnięciami. Cioch. No nieźle. Taki ala kankan. Do tyłu to już prawie wcale, bo tutaj dupa mu przeszkadza. No, artykulacyjnie jest znośnie. Najfajniejsza rzecz z tą, z tą figurką to jest nie tylko to, że to jest najbardziej klasyczny Forge, jakiego, jakiego mamy, ale to, co możemy z niego zrobić. Szybka wymiana butów, nogi, głowy, troszeczkę talentu do skrzydeł i proszę uprzejmie, mamy Banshee. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobiłem tego Banshee, link wrzucę na koniec widea. Jeżeli chodzi o rozmiar, to bardzo dobrze będzie wyglądał na naszej półce z resztą z linii X-Men, ponieważ tak naprawdę to jest dokładnie to samo ciało, ta sama figura, która została użyta przy Cyclopsie. Troszeczkę inne buty, rękawice, oczywiście głowa, pomalowany jest inaczej, ale wzrostowo jest to to samo, więc będzie świetnie wyglądał. To jest dosyć popularny też, użyty u Kapitana Ameryki, jeden z najpopularniejszych i najczęściej używanych przez Hasbro jakby form wzorców. Także nie ma tutaj, nie ma tutaj strachu. Jeżeli chodzi o Forge'a, który nie był ani jakiś specjalnie niski, tak jak Wolvie. Patrz w kamerę, chłopie. Tak jak Wolvie, ani wysoki, tak jak, ani specjalnie wysoki, tak jak Omega Red. Omega Red będzie tutaj od chłopaków dużo wyższy. Troszkę, tak? To jeszcze dla porównania wrzucimy Colossusa. Colossusa z Diamond Select. No ten to jest wieża w porównaniu z nimi wszystkimi, także on rzeczywiście troszeczkę odstaje, chociaż Colossus był rysowany czasami jako naprawdę, naprawdę duży, więc trudno tutaj się czepiać. Ale w całej linii jest ok. Jest wyższy od Wolviego, niższy od takich naprawdę dużych postaci jak, postawmy go równo, jak Omega Red. No i tyle. Z całą, z całą, z całą ekipą, z całą X-Men Blue, tak? Niebieskimi X-Men, przepraszam, X-Men Gold będzie wyglądał naprawdę dobrze.